Cześć, nadajemy do Was z Warszawy z pierwszego, a w zasadzie drugiego dnia paprykarza, pierwszego w tym roku, który prawdopodobnie, o ile dobrze zrozumiałem, ma odbyć się sześć albo nawet siedem. Dzisiaj będziemy razem z Eweliną grać dużego Sealeda, Kamigawa Neon Dynasty i zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób będziemy w stanie Wam z tego zdać chociaż małą, drobną relację. A mówiłem dlatego, że pierwszy z sześciu, ponieważ wygląda na to, że na każdym ze zbliżających się paprykarzy, i tu nie wiadomo, czy wszystkie będą odbywały się w Warszawie, w jakiej formie, jak to będzie dalej wyglądało, ale oznaczony ten, na którym teraz jesteśmy, jest jeden przez sześć, co jak rozumiem oznacza, że będzie ich przynajmniej w tym roku sześć. Zbieramy punkty i kto tych punktów będzie miał odpowiednio dużo, będzie dostawał zaproszenie na finałowego paprykarza z dodatkowymi bonusowymi nagrodami i jakimiś tam wielkimi hecami. A także mam nadzieję, że uda nam się <laughs> zebrać tych punktów na tyle dużo, żeby również i tam się pojawić. Nie wiem jeszcze, jakie są wymagania. Myślę, że niedużo na razie w ogóle wiadomo. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się układać. Na razie jesteśmy w hotelu, do którego przyjechaliśmy sobie wczoraj wieczorkiem. A zaraz będziemy jeszcze szli sobie na śniadanie i, i uciekamy. Żeby było zabawniej, to jesteśmy absolutnie w innym hotelu niż odbywa się turniej. Turniej odbywa się w hotelu Sungate. My jesteśmy kawałek dalej, bo nasze doświadczenia są takie, że my już jesteśmy starymi boomerami, potrzebujemy ciszy i spokoju, żeby się wyspać, a hotele z setką magicowców na pokładzie bywają głośne i potrafią wygrać nawet z płaczącymi dziećmi, jeśli chodzi o poziom hałasu.
Właśnie mam mulligana do pięciu, więc...
Idealnie.
Prawda?
Będzie wszystko nagrane.
Na trzeciej grze. Pierwsza runda do tyłu, e, pierwszą grę wygrałam, e, drugą grę przegrałam, a w trzeciej miałam mulligan do pięciu, z którego tak naprawdę nic się nie dało zrobić już.
Rozpoczyna się właśnie trzecia runda Sealeda, na którym ja już nie biorę udziału, ponieważ po tym jak przegrałem z moją szanowną żoną, postanowiłem zdropować. Wygląda na to, że Kotose i Jin-Gitaxias oraz Otawara to za mało na to, żeby być w stanie tutaj walczyć o nagrody. Zagram sobie jeszcze Double Sealed Upa i zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast no, pozostaje mi tylko trzymać kciuki za Ewelinę. Mam nadzieję, że włapie nam jakieś tiksy, bo pula nagród jest całkiem spora. A tymczasem za moimi plecami, mam nadzieję, że gdzieś tam będzie widzieć, widać, bo zaczyna się właśnie trzecia runda Sealeda, ale jednocześnie gdzieś tam daleko w drugim końcu sali mamy główny, główną atrakcję dnia, czyli modern zespołowy w trzyosobowych teamach.
Gracze Legacy. Pairingi na kolejną rundę są w aplikacji.
Trzyosobowych teamach i to tam dzieją się najciekawsze historie. Taka najbardziej głośna, o której już chyba wszyscy słyszeli, to moment, w którym na stole pojawił się na samym początku gry biały Leyline, a po drugiej stronie były e, trzy Thoughtseize'y i bodajże dwie Inkwizycje. E, także przeciwnik w zasadzie miał martwą rękę. A z innych dziwnych historii to nam udało się rozlać płyn do spryskiwaczy w samochodzie, w związku z czym połowę rzeczy mamy mokre i pachnące. Jednocześnie na sali grane jest Legacy, Pioneer, Pauper i z tego co widziałem również szykują się gracze Commandera, także mamy całą galerię formatów, dla każdego coś ciekawego, a ja właśnie się dowiedziałem, że prawdopodobnie mój double up się nie odbędzie, ponieważ nie będzie wystarczającej ilości chętnych, a to dlatego, że przerwa obiadowa nam się trochę przesunęła i no nie rozegrana została jeszcze trzecia runda, więc niewystarczająco ilość ludzi zdropowała z pozostałych eventów, żeby się na to zapisać. Cóż. Przy okazji testujemy sobie nowy sprzęt, zobaczymy, jak to będzie działało i czy takie ujęcia w ogóle będą miały jakikolwiek sens z małym mikroportem i małą kamerą. A pierwszy raz coś takiego nagrywamy, jestem super ciekawy, jak będzie wyglądał dźwięk i inne tego typu rzeczy. No i oczywiście największym fuck-upem tego turnieju jest to, że planowałem w niedzielę zagrać sobie główny event w Modernie, a, ale oczywiście nie udało mi się zdobyć wszystkich potrzebnych kart, które zamówiłem i miały tygo-, tydzień zapasu na to, żeby przyjechać.
z Magic Card Marketu, natomiast nie zdążyły przyjechać, <laughs> pewnie będą dopiero w poniedziałek. No a niestety nie jestem w stanie ich wszystkich pożyczyć i zorganizować sobie z dnia na dzień. Plus dotarły też dwa considery z M T G Spotu, tu akurat bezproblemowo wszystko się udało załatwić, no ale bez Polluted Delta i Scalding Tarnów będzie się grało dość ciężko. Także niestety jutro prawdopodobnie zagram również Sealeda, no ale nie ma tego złego, pobawimy się jeszcze troszkę więcej kamingową Neon Dynasty.
Jak widać, poszło nam tak rewelacyjnie, że postanowiliśmy udać się do kina na wcześniejszy seans Śmierci na Nilu.
Poirot zawsze w cenie. To jak Ci się podobał wczoraj film?
No, nie był to najlepszy film y, o Herkulesie Poirot, który widziałam.
No, zdecydowanie, jeśli chodzi o ekranizację Śmierci na Nilu, to jest to ostatnie miejsce na pudle. Widziałem trzy, nie wiem, czy było więcej. No i zdecydowanie nie, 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 nie był to popis najwyższych lotów. Dla mnie Herkules Poirot to jednak David Suchet i chyba już nic tego nie zmieni. A, także to, to tyle. Potem jeszcze na dobitkę poszliśmy do wegańskiej restauracji na wegańską pizzę. Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłem i chyba już nigdy więcej czegoś takiego nie zjem. A, także...
<laughs> Ale nie jest to dobra recenzja. <laughs>
Nie no, jeśli ktoś lubi, jeśli ktoś ma takie przekonania, to okej. No my spróbowaliśmy, ja nie, nie, nie.
Nie będziemy fanami wegańskiego sera na pewno.
E, zdecydowanie nie. Natomiast po tym nieszczególnie udanym dniu, zarówno turniejowo, jak i nieturniejowo, e, dzisiaj rano w niedzielę zamierzamy podbić admirała Nelsona. Tak jak wspominałem, ja niestety nie zdołałem sk- skompletować deku do tego, żeby zagrać Big Moderna, czego strasznie żałuję, bo, bo taki był plan. No ale jak się nie ma co się lubi, to, to trzeba coś tam też pograć. I dzisiaj będziemy walczyć w Admiral Nelsonie. Mam nadzieję, że nas znowu nie sparuje, tak jak wczoraj. I uda się nam coś tym razem wywalczyć, żebyśmy nie wrócili kompletnie na tarczy. A tymczasem do zobaczenia na sajcie.
Jesteśmy już po pierwszej rundzie Sealeda. Mam moim zdaniem deck, który jest słabszy niż wczoraj, jeśli chodzi o power level card, ale jest troszeczkę stabilniejszy i te synergie są chyba bardziej efektowne i efektywne. Jestem po pierwszej rundzie, udało mi się wygrać. Ewelina jeszcze walczy, ma chyba mocniejszy deck niż wczoraj, chociaż znowuż brakuje tam a, troszkę power levelu, no nie ma tym razem dwóch e, erkowych dropów za dwie many. No i czekamy na przerwę obiadową. W ogóle na paprykarzu najbardziej podobają mi się drobne detale właśnie tego typu, jak przerwa obiadowa, możliwość wykupienia obiadu na, w hotelu. Trochę drogo, jak na to, co dostajemy, ale wydaje mi się, że no, nie ma co narzekać. Mamy szatnię, gdzie możemy spokojnie powiesić kurtkę, jest full miejsca. No, to są właśnie takie tego typu rzeczy, które na turniejach te dziesięć piętnaście lat temu mocno kulały. A tutaj wszystko jest w pakiecie. Można sobie zdobyć wycieraczkę pod drzwi, akurat sam raz do nowego mieszkania. Są deckboxy, wszystkie najróżniejsze, no niczego nie brakuje, poza odrobiną szczęścia mi na tym turnieju. Znaczy wczoraj, dzisiaj może jakoś pyknie. Gramy Admirał Nelson, gdzie w puli nagród jest również weekend w jakimś tam pensjonacie na Helu bodajże. Także mam nadzieję, że będziemy mieli gdzie spędzić wakacje w tym roku, jeśli nie uda nam się pojechać nigdzie indziej. Także walczymy. Mamy dzisiaj dużo mniej zawodników, bo jednak główny event jest w formacie Modern, gdzie gra chyba ponad sto siedemdziesiąt osób. A także no, tam się dzieją główne wydarzenia dnia, a my sobie kulturalnie w około trzydziestu osób gramy tego Admirała Nelsona. Nie jestem w stanie podać dokładnej ilości osób, bo tam jeszcze dołączali w trakcie otwierania paczek kolejni jacyś spóźnialscy. No ale wiadomo, poziom turnieju jest nadal wysoki, bo nazwiska, które tam biorą udział, są co najmniej solidne, żeby daleko nie szukać, mamy podwójnego mistrza Polski, który we wczorajszym Sealdzie był bodaj drugi, a, a także Radek jest ciągle w super wysokiej formie. Z takich ciekawostek jeszcze turniejowych myślę, że mogę powiedzieć, że wyciągnąłem lekcję i nigdy więcej nie będę pytał sędziów o to, czy mają jakieś dobre magicowe historie do sprzedania, ponieważ wczoraj usłyszałem historię o karcie Farewell, między innymi, która w swojej alternatywnej grafice ma dzieci składające stworki z origami, wypuszczające je w niebo. I okazuje się, że jest legenda, która głosi w Japonii, że jeśli złoży się takich tysiąc stworków z origami, to można liczyć na to, że spełni się wasze życzenie. No i okazało się, że była dziewczynka, która była chora bardzo ciężko i zaczęła składać te tysiąc stworów z origami. I niestety nie zdążyła, mimo że pomagały jej dzieci z jej przedszkola czy szkoły, no ale nie udało mi się złożyć tego, tych, tych tysiąca sztuk. No i w związku z czym dziewczynka zmarła, a karta nazywa się Farewell i ma grafikę, która pasuje do tego idealnie. A także jak chcecie usłyszeć hardkorowe historie, to pytajcie o to sędziów. Bardzo jestem ciekawy, jak dźwięk złapie w tym urządzeniu, bo jeśli to się będzie sprawdzać, to myślę, że będę mógł to zabrać na kolejne eventy. Muszę się nauczyć patrzeć nie w ekranik, to jest chyba najtrudniejsze.
No i co? I tym sposobem żegnamy się z turniejem. I
Nie pojedziemy do hotelu Admirał.
tak. To ostatecznie chyba dwa dwa drop, tak?
Tak.
Tak, ja przegrałem trzecią a, i było bardzo źle, choć muszę przyznać, że Kamigawa jest na tyle porypanym dodatkiem, że przegrałem dopiero mając minus cztery życia.
Co?
A wcześniej miałem minus trzy, minus dwa, minus jeden, miałem przez chwilę zero, potem minus jeden, potem znowu zero i tak dalej. Miałem tego Kirina, który mówi, że nie mogę przegrać, a przeciwnik nie może wygrać. Ale niestety mi potem zepsuje zabawę.
Okej, okej.
Finał tej historii dogrywam już z domu, bo wydaje mi się, że brakuje tutaj kilka słów podsumowania. Przede wszystkim wiem, że to relacja nie jest szczególnie spójna i jest trochę poszatkowana. Natomiast pamiętajcie, że my przede wszystkim pojechaliśmy na paprykarza grać, a czasu między rundami wcale nie było tak dużo, specja-, szczególnie, że Kamigawa Neon Dynasty jest dość trudnym dodatkiem do grania Limited, a w efekcie tych terminacji było całkiem dużo i więcej czasu spędziliśmy głowiąc się nad kartami, niż faktycznie mając czas na to, żeby gdzieś tam coś ponagrywać. No i przede wszystkim paprykarz to też jest wydarzenie, gdzie my chcemy <laughs> rozmawiać z ludźmi, spotykać się z tymi ludźmi, których gdzieś tam widujemy dość rzadko. Więc część tego czasu, który w ogóle tam mieliśmy, spędziliśmy też słuchając historii, opowiadając i gdzieś tam wymieniając różne tematy, nie tylko związane z Magiciem, ale w ogóle z życiem. Stąd tego materiału wcale nie jest tak dużo, jak może byśmy chcieli, albo jak może wypadałoby zrobić, żeby ta relacja była pełna. Natomiast no, jest to, co jest. No i z tego miejsca chciałem też podziękować bardzo i panu Myszy, Myszy, panu, pan Mysza, no tak się nazywa sklep, który całe to wydarzenie organizuje, i całej ekipie sędziowskiej, bo po raz kolejny stanęli na wysokości zadania. No i wszystkim tym, którzy gdzieś tam z nami zamienili parę słów i sprawili, że ten event był ciekawszy niż byłby, gdyby tego, gdyby to się nie wydarzyło. No i na deser jeszcze taka historia związana z naszym pobytem w Warszawie, ponieważ jak zwykle był niezmiernie udany, a zakończył się tym, że ktoś nam wbił gwoździa w oponę. Spędziliśmy czterdzieści minut w zimnie czekając na pomoc, bo w sumie bałem się odpalać samochód, bo bałem się, że akumulator nam jeszcze umrze.
Także wulkanizacja w Warszawie na szczęście w niedzielę wieczorem w miarę funkcjonowała. Podjechał do nas ekspresowo, znaczy ekspresowo, na tyle na ile to było możliwe, człowiek i nam tą oponę uratował, tak żebyśmy mogli wrócić do domu. No i jeszcze słowo komentarza do tego, że w ogóle pojechaliśmy na paprykarz mimo tego, co, co dzieje się obecnie na świecie. Natomiast zdecydowaliśmy, że nie ma co ślęczeć przed komputerami, monitorami i oglądać, śledzić wydarzeń na bieżąco. A trzeba gdzieś pojechać, opróżnić głowę i wydaje mi się, że to była dobra decyzja. A, a my pomoc i tak gdzieś tam naszymi kanałami spróbujemy zapewnić na tyle, ile możemy w ramach naszych własnych możliwości. No i co? Myślę, że do zobaczenia na kolejnych eventach. Cześć!